Hej, witajcie w kolejnym odcinku zdrapkowym na moim kanale. Dzisiaj mam odcinek za siedemdziesiąt dziewięć złotych i oto są zdrapeczki na dzisiaj. Jubileuszowy milion, dwa razy codziennie tysiąc, raz lucky trzy siódemki za pięć złotych, dwa razy podwójna gra, dwa razy moje siedemdziesiąt siedem oraz trzy zdrapeczki owocowa eksplozja, które sobie wydrapałam przed odcinkiem. Zostawiłam po dwa symbole w każdej. I już tutaj utworzyła mi się jedna linia w jednej zdrapeczce, więc nie będziemy na totalnym minusie, ewentualnie minus siedemdziesiąt sześć złotych, ale nie takie minusy się przeżywało i człowiek żyje. Aczkolwiek ciężko, ale się żyje. No dobrze, więc może zacznijmy sobie od tych zdrapek najmniejszych. Zacznę może od tych, które jeszcze są wielką niewiadomą. Możliwe, że te dwa symbole sprawią, że coś tutaj jednak będzie. Jakaś wygrana, mniejsza, większa. No dobra, jadymy. Mamy tak, mamy kiwi i czy kiwi coś daje? Kiwi trochę niby jest, ale nic nie daje. No i ostatni symbol, fajnie gdyby był kokos, borówka. Yy, I chyba tylko te dwa, nie? I co będzie? Brzoskwinia. No brzoskwinie też jest trochę, ale niestety nic nie daje. Tu chyba zapomniałam o kiwi, zapomniałam, ale ananas. No dobrze, więc raczej jest puściutko. Idę, idę, idę. Idę i nie wracam. Dobra, to teraz może ta też nie wygrywająca, ale e, różowa. I co by tu się przydało? Awokado, melon. No zobaczymy. A mamy cytrynę, no, która średnio pomaga. No i co? Może brzoskwinia, awokado, melon. No zobaczymy. Jabłuszko oczywiście, więc tutaj też jest niestety pusto. Tak. Drapiemy sobie dokładnie na wszelki wypadek. No ale, ale nic. Ale raczej nic tu nie ma. S P. S P. No niestety, więc mamy tutaj jedną gwarantowaną linię, a ponadto jeszcze dwa symbole, czyli coś może się tutaj jeszcze pomnożyć. Oby byłoby fajnie. Jeszcze sobie sprawdzę na wszelki wypadek. Winogrono, arbuz, ananas, sprawdzajcie ze mną, karambo. No i banan. No jest, no jest. Pomarańczka. Nie daje nam linii, ale trochę jej jest. I okej, ostatni symbol. Może tak kokos, figa. W sumie gdyby, a nie, może być jabłko, bo tak kokos, figa, brzoskwinia i tak dalej dają nam linię. Jabłko nam nie daje, no i oczywiście jabłko będzie.
No dobrze, ale mamy tą swoją linię i co tu jest? trzy, trzy. Mamy trzy złote na owocowej eksplozji. No szał. Ale dobra, już pierwszy hajs jest. Dobrze, to zważywszy na to, że mam po dwie zdrapki moje siedemdziesiąt siedem oraz po dwie zdrapki podwójna gra, to pozwolę sobie tak na przemian to wydrapać. Yy, a, a, za długo. Tak, o. Może być i tak. Ok, to jedziemy. Wygrywające liczby. trzydzieści dwa, sześć, dwadzieścia osiem i dwadzieścia trzy. Co my tu mamy? Mamy trzydzieści cztery, trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć, no blisko, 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 blisko. cztery, to też nie to. dwadzieścia dwa blisko. dwanaście. O, już myślałam, ale osiem i, i trzydzieści. A bonus? W bonusie mamy kwiatka. Więc tutaj niestety jest puściusieńko. Oj, literki kontrolne P, P, R. P, R, P, R. Pusto. Może podwójna gra. Podwójna gra. Mamy tak, piętnaście, dwadzieścia dwa oraz sześć. Nasze wygrywające liczby. Oj. Mamy tak, osiem, dwadzieścia trzy, czternaście, dwadzieścia pięć, dwanaście. A myślałam, ale to trzydzieści pięć, siedemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, osiemnaście, nie, jeden, szesnaście, wiedziałam, że będzie siódemeczka, przeczuwałam, no i trzydzieści, więc zostaje nam podwójna gra na tej stronie. O, prawie, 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 no i prawie, wszystko prawie. Prawie była ładna wygrana, ale prawie robi wielką różnicę. G M. No, dużo zdrapek pustych. Coraz mniej zdrapek, póki co jedna wygrana. Mam nadzieję, że to się zmieni. Właśnie teraz. Wygrywające liczby trzy, dwadzieścia dwa, szesnaście i, i dwa. A mamy tak trzydzieści jeden, dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, no niestety. E, osiem też nie szukamy. cztery, trzydzieści sześć, jeden, no fajnie. I osiemnaście. Bonus róża. Tutaj też pusto. Jakoś te zdrapki za piątkę mnie naprawdę nie rozpieszczają. Ostatnio ani trochę. Oj, tylko cztery zdrapki zostały. I dalej zostajemy z jedną wygraną w wysokości trzech złotych. Szał. Mamy dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy i trzydzieści pięć. A mamy tak jedenaście, czternaście, trzydzieści, trzydzieści cztery po środku idealnie, dwadzieścia pięć też nie to. O, trzy, piętnaście, trzydzieści osiem, sześć, dwadzieścia sześć. No co się dzieje z tymi zdrapkami? dziewięć też nie mamy. osiem też nie. dwadzieścia dwa, siedemnaście i ostatnia szansa to jest trzydzieści siedem. No i te nasze podwójne gry. Nic, nic. O, prawie piątaczka i prawie kuferki. No i tutaj też nic nie ma. No bida, totalna bida. No i zostały te najdroższe zdrapki. Oby te najdroższe zdrapki przyniosły jakąś taką drogą wygraną, aby było fajnie. Codziennie tysiąc. Aż się napiję łyka kawy z tego wszystkiego. Jeszcze sobie bardziej ciśnienie podniosę, a co tam? <clears throat> Okej. To jedziemy z codziennie tysiąc. Mamy trzynaście, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden, trzydzieści sześć i dwadzieścia siedem. A mamy sześć, no nie to, dziewiętnaście, czterdzieści, trzydzieści osiem, piętnaście. Tutaj nic. dwadzieścia dwa nie ma. No chociaż dyszkę. czterdzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, pięć, za nisko. No nie, trzydzieści siedem, oczko. czterdzieści sześć, trzy, dwadzieścia pięć, dwadzieścia jeden, dwa. No tutaj też przeczuwam pustaka. dwadzieścia sześć obok, jedenaście, osiem, trzydzieści trzy i trzydzieści pięć. No ogółem to nie jest śmieszne. To jest straszne, ponieważ tutaj też jest pustak. C M, ho, ho, ho. No to może Lucky. Lucky parę razy udało, udało się Lucky z opresji mnie wyrwać. Może i tym razem. Mam taką cichą nadzieję. Mamy tak, czterdzieści pięć, trzydzieści trzy, jedenaście, dwadzieścia jeden oraz trzydzieści pięć to nasze wygrywające liczby i oby wygrywały blisko. A co my tu mamy? Dwa za nisko. czterdzieści sześć, no bliziusieńko. czterdzieści trzy, osiemnaście, czterdzieści cztery. Ciężko się to drapie. pięć, trzynaście, nie, o, na pewno nie było. Jaka wygrana była pod tym trzydzieści cztery po środku, no nie. No niedobrze. trzydzieści sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia trzy, dziewięć, cztery, trzydzieści siedem. Ostatni rządek. Mamy tak, czterdzieści dwa, dwadzieścia dwa, piętnaście. Już myślałam, że to jedenaście. O, szwy. I czterdzieści. Więc bonusik podkowa będzie. Mamy winogrono. Więc tutaj też pustaczek. Pusto. R H. No niesamowite. Ach, takiego obrotu spraw to się nie spodziewałam. No to codziennie tysiąc. Dałam dwie szanse tej zdrapce, więc mam nadzieję, że, że się odwdzięczy. cztery, dziewięć, dwanaście, dwadzieścia trzy oraz czterdzieści siedem. No a i co? No i trzy. No naprawdę. czternaście, czterdzieści jeden, trzynaście, jedenaście. No dużo oboków, pięć kolejne, naprawdę. piętnaście, trzydzieści cztery. Aha. No to ładne zdrapki dzisiaj wybrałam. Dobrą rękę miałam, nie? osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery kolejny obok, siedem, I dwa, ostatni rządek. Chociaż dyszka by się przydała. osiem, no oboczek. trzysta sześćdziesiąt pięć dni po raz ostatni. czterdzieści trzy, czterdzieści pięć, no i sześć. Wow. Nie no, mega. Uuu, o. Więc nawet dziesięć złotych. No i ostatnia szansa w jubileuszowym. Może tutaj nas zaskoczy, oby, oby, ponieważ jubileuszowy milion lubi zaskakiwać. Ale oby pozytywnie nas zaskoczył. Mamy trzydzieści osiem, pięćdziesiąt dwa, trzydzieści, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem i trzydzieści pięć to nasze wygrywające liczby. Może odrobinę o, przybliżę. Ok, jedziemy. O, mamy coś na trzy. trzydzieści jeden, czterdzieści osiem za wysoko, czternaście za nisko, pięćdziesiąt pięć, nie mamy trzydzieści pięć, sześćdziesiąt, nie, trzydzieści sześć też nie, trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, chociaż dwie dyszki, dwadzieścia dwa, już nie mówię o nie wiadomo jakich wygranych, czterdzieści trzy, czterdzieści, jedenaście, trzydzieści dwa, mamy dwadzieścia trzy, tak się nie robi, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dziewięć na pewno nie, eee, trzydzieści trzy, nie widzę, a już się ucieszyłam, dwadzieścia osiem, oczko, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt siedem, no genialnie. Sorry za to narzekanie, no ale chyba rozumiecie, pięćdziesiąt jeden za oczko, czterdzieści siedem, czterdzieści pięć za wysoko oraz dwanaście, wow. Dobry odcinek. Naprawdę nie mam absolutnie pytań, ponieważ sobie na początku odcinka sama wywróżyłam wygraną, bo tak powiedziałam, że o trzy złote będzie. No i jest. Jedyna wygrana. No, zdrapeczek było dużo przegranych. Bardzo, bardzo dużo. Bardzo dużo i powiem tak, powiem szczerze, nie podoba mi się to ani trochę. Ani trochę, ponieważ aż tyle pustych za dychu, za dwie dychy, za pięć złotych. Chciałam powiedzieć pięć dych. No i dobra, więc w takim układzie sobie zrobię odrobinę przerwy, troszeczkę ochłonę, zregeneruję portfel i siły i będziemy próbować dalej. Ok? Ok. A Wy możecie mi zostawić łapkę w górę, czy tam komentarz i tak dalej, to będę zadowolona. I czekajcie na kolejne odcinki zdrapkowe. Cześć!